Siemanko, szanowanko, z tej strony Migraj i ze mną jest Domino. Przywitaj się.
Siema.
No. No to jak zawsze pogramy sobie, potwieramy dzisiaj skrzyneczek. No 50 jest wszystkich. Może się nam uda nawet zdobyć, może tą mega box, czyli mega skrzynkę. Ale mało szans, no to dobra. Zaczniemy od zadymki. Zobaczę, jaka mapa jest. O, ta, to wezmę na przykład Franka. No. Dobra. Zaczynamy. O. Kelvina mamy. Ziup, ziup i z dachu. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. A Dominu strzela.
Co nie?
A Dominu nie trafia. A on strzela.
Lej.
Kelvin strzela. Poniszczyło się. No. Teraz znowu. Raz, dwa. Kurczę, tym razem się chyba nie udało. O nie! Nie! Nie udało się. Nie. A tym razem nie. Kurczaki, pieczaki, smażone kurczaki. No. Coś tam teraz nam nie wychodzi. O, Domin dobrze zrobił. Kelvin przeżył. Wiem, że jest Calvin. I teraz zrobimy tak. Katum, katum. No. No. Jeszcze coś porobimy. Postrzelamy sobie. O, dobra.
Bez jaj.
Coś nam się chyba nie da. No nie. Idźcie mi stąd. No. Co za Shelly? O, Domin dobrze zrobił. Brawo. Dobra. Więc zaczniemy teraz, otworzymy 10 skrzynek, po następnym zrobimy znowu 10, więc zaczynamy od małych. Duże zostawiamy na sam koniec. No to więc otwieramy.
20.
No. Jakieś rzeczy, jakieś słabe.
20 skrzynek?
No, 10. Nie. No. Coś nam nie wychodzi, żadna postać, to trochę źle. Bardzo źle. Niech tam coś wypadnie.
Proszę. Błagam. Dobra, koniec, więc dobra, zaczynamy do następnej mapy. Może zagramy, no zrobimy gra w parze. I ja wezmę Piper, a ty weźmiesz na przykład... Patrzę sobie. Weźm Bo. No, a ja wezmę, czekaj. A ja wezmę Piper. Czekaj, muszę ją znaleźć, jest. Dobra, jesteśmy gotowi. No. Gramy sobie. Czekamy sobie, ładuje się sobie. Trochę słabo. Mało mamy teraz skrzynek przy sobie. Ale jedna to coś. Zobaczę, czy tam jakaś skrzynka. O, jedna przy mnie jest. To sobie otworzę. O, mamy już dwa. Idę bronić Domino. Coś tam Leo nie pozwala nam nic zrobić. A. Nie pozwalają nam podejść tutaj. O, dobrze zrobiłem. O, zadałem. Dobra.
Weź.
Ja biorę. On ginie. Ty bierę. Ja lecę. On ginie. Ja bierę. On śmierdzi. Ty bierzesz.
Bierz.
Dobra, biorę. Coś. Szlak! Coś nie udało. Idź mi stąd. No kurczę, niczemu nie mogę nikogo sobie. No nie! Zginąłem. Kurczę. Kurczę z fasolą. O, dobra, to wiesz co? Zabij już nich od razu, bo już mam nich dosyć trochę. Dobra. Dobrze. Dobra, ja strzelę raz. No.
O, no.
Pierwsze miejsce. 6 pucharków. I no dobra. Teraz będziemy następne skrzynki otwierać. No, otwieramy szybciutko, żeby nie tracić czasu. No. Jeszcze coś nam słabo, nic nie wypada. Żeby coś nam wypadło.
Ale jak wypadają token, to możesz jeszcze znowu wziąć te skrzynki tego.
No. Ale coś nam słabo wychodzi. Jeszcze jedna. Czy będzie coś? No kurczę. No. Niech to. Dobra.
Dawaj klejnoty.
To bierzemy zbiór klejnotów. I jaka to jest mapa? O kurczę. To ja wezmę pewnie...
Jakie bierzesz?
No wezmę Colta. Dobra. Zaczynamy.
Ach, te powietrze przyjemne w lesie. O kurczę. <laughs> O kurczę. Dobrze nam idzie. Tutaj pewnie ktoś będzie. Nie, tu ktoś jest. A zbiło się. A nie chce mi się nic robić. To zrobię tak. Nie ma. <laughs> Nie ma nikogo. Siup. Tego też nie ma. Domino, proszę go zabij. Albo ja zabiję. A teraz ja go zabiję. A jednak nie zabiję. A jednak zabiję. Coś szybko nam idzie. O kurczę! Ale nas wzięli. Ale wygramy. O. Ktoś tam jest. Weźmie jakiegoś ulta. A ja z... O! Dostałem. Nie! Ale nas porobiono! Ale jedna osoba przetrwała. Dobra. O nie! O nie! O nie! Bierz... O nie! Domin, zabij go! Było tak dobrze teraz. Nie! Zabij go! O nie, Domin zginął teraz. Kurczaki. Jaki farciarz ze mnie! LOL! O nie! Będziemy tak robić cały czas, żeby nie zdobyli tego. Po jakim czasie zdobędziemy to? Albo będziemy to... Nie! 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 Tak! Nie!
Przeżył?
106 HP miał, kurczę! I co? Znowu jedną osobę zabijemy? Kurczę, dobra. Tą osobę mam... Nie! Nie zabiję! Nie zabiję! Nie! Kurczę, przegraliśmy. Niech to hamburger mi w twarz.
Daj znowu.
Dobra. Następny zrobimy... A, wyszło. Dobra. Dobra, następny sobie już otworzymy, żeby było dłużej. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Ta sama postać. No tamto sobie było łatwiejsze na początku, ale coś tam się...
To idź tam, ja pójdę na lewo.
Ale coś tam się nie udało. Dobra. Może ja będę na środku, oni będą... A po co będzie po prawej stronie, wiesz? To dostanie się po twarzy. Zrobię tak. A nie trafiło się troszeczkę.
Piu, piu, piu!
Piątek.
No. Kurczę. Damy radę. Nie zostałem... Zostało mi mało HP, ale walcz się do końca. Do końca!
Weź ty i uciekaj, uciekaj.
O nie, zdechnę! O nie!
A, pisnąłem.
I znowu! Coś nam nie udaje się. No proszę, dajcie nam szansę. Na przykład, no nawet nie trafiłem. No kurczaki. Już to ja się schowam. Wyleczę się. Kurde, daj mi spokój. No. A ci to są chyba trudniejsi do pokonania. Ja sobie przejdę się. No. Dajcie spokój. No. Brawo. Dziękuję. Kurczę, wiesz co? Otwieramy teraz skrzynki. Niech mi się włączy coś. A jednak tam się nie uda otworzyć tej dużej skrzynki. No. Przy 17 kończymy i ostatnia będzie po dwóch meczach. Jak będzie 17.
A miało być 20 już.
Dobra, cicho. 17 musi być, no. Coś nam nie wychodzi. No. Co za pech. Dajcie nam coś trafić. No dajcie. Proszę. No kurczę. No czemu nam nic nie wypada? Dobra. Domin, weź jakąś domino... O, dobrze. Została nam ostatnia szansa, czy nam coś wypadnie, czy nie. A życzę, żeby wypadło. Ale coś nie chcę. Przynajmniej chciałbym mieć tą Bibi. Bo jeszcze nie trafiłem nią. No. Ten Dynamike. Idź mi. Chciałbym go już zabić. A Domino? O dobrze, Domino. No. A zrobimy tak. Troszeczkę się zadało.
Demagu.
O. Zrobimy takiego pranka, a kuku. Trochę zdechnie sobie. Dobra. No giń, śmieciu. No. Boi się mnie. A jak wezmę go z zaskoczenia. Nie ma. I ciebie też nie będzie. O kurczę. Nie! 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 Kurczę.
Dajcie spokój. Dajcie! Dajcie mi się zabić. Proszę. Nie chce mi się. Wiesz co, zginę. Dobrze, że... Niedobrze, że przegrywamy. A to bardzo niedobrze. No nie! O kurczę, palec. No świetnie. Niech to świstnie. Jeszcze. Dobra, następne skrzynki teraz będą przy 7 Dobra, otwieramy 17 skrzynek i ostatnie będzie te duże. W następnym meczu. Żeby coś tam wypadło, proszę. Gemy to też fajna rzecz, ale lepsza jest postać nowa. Proszę, wypadnie coś. Nie chce mi się czekać, więc otwieram tak szybko jak mogę. Proszę. Dajcie mi coś. Ale nie gemy, ani żadne ticketsy. Proszę. No proszę, w ostatniej skrzynce. No co jest? 50... Miałem wcześniej 22 diamenty. I 30 mi wypadły. Nie chcę diamentów, tylko nową postać. Dobra. Mam tego dosyć. Zmieniam postać na Tarę i pokonujemy nich. I po nich będzie. Mam tego już dosyć. Wściekłem się. No. Jak fajnie. Teraz jestem chyba na 2 strzały. Fajnie. No. Ta Piper. Czy Pam? Nie, Pam to tamta, która leczy. Która ma jeszcze gwiezdną moc.
To Pam.
No, Pam. Dobrze mówię. Dobra. Nie możemy się tym Pam znaczy nie możemy się bić przez nią. No. Szyszka mi w dziuple. Dajcie nam coś zebrać. Się nich boję.
Dopiero połowa. Dajcie mi coś. Nie lecz się. No, dobrze. Najpierw się wyleczę i zrobię tak. I kabum. Wiesz co? Ja chyba sobie pójdę stąd. Bo by już by mieli to wszystko. To kurczę. <laughs> 1150 HP, no świetnie. Ja chyba wezmę coś. O, dobrze, że mamy dużo. Tak. Albo nie. Wiesz co, ja się boję teraz zabić. Dobrze. Nie. Kurczę. O. Wypadł mi stąd. Nie bij mnie. Ostatnia. Idź mi stąd. Tak. Tak. Kurczę. Niech to. Nie. Tak. Nie. Dobrze.
Uważajcie na mnie.
Tak. Bronimy koleżkę. Dominika. Domino, przepraszam. Nie pozwolę mu się. Wypadł mi stąd. Nie ma tego. Jest! Udało się! W końcu! Wygrać to! Po jakichś 50 meczach wygraliśmy to. Dobra. Otwieramy ostatnie 4 skrzynki, żeby nam coś wypadło. No. Błagam. Proszę wolniej troszeczkę zrobimy. Błagam. Niech mi coś wypadnie. No kurczę. No świetnie.
Jakby mi coś wypadło z tego, to by było.
No kurczaki. Nic nie wypadło. Jaki pech. To jest chyba najgorsze. Tyle hajsu mam. Czekaj, czekaj. Może będę mieć jakąś nową postać do ulepszenia. Czekaj, na kolejne... To? Nie. Najbliższy ich poziom mocy. Kurczę, ominąłem to. Poziom mocy. No, najbliższy do 9. poziomu będzie Colt, ale może będę czekać na Barleya albo na Shelly. Dobra. Sobie jeszcze zagramy kilka meczy. No może teraz... Może zagramy w coś innego niż te zbiór klejnotów. Może zagramy w napad i je wezmę. On weźmie Barleya, a ja wezmę Dynamike'a.
Albo kogoś innego. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Wygrało się. Wygrało się. No. Rzut bombą. Kabum, kabum. Niech on zginie. Albo... Niech zginie śmieć. O, ty mi idź stąd. No kur... Nie chcę ja ginąć, chcę, żeby oni ginęli. O, dobrze. Nie widzą go. Wcale go nie widzieli. I mieli to gdzieś. O, tu jest ten ból. Idź mi stąd. Giń, śmieciu. No giń! No giń! No co jest grane? O, Erplimo, dajesz. Dojeżdżamy nich. Zostało nim mało procent, dam radę. Dam radę. Albo nie. Daję. Dam radę. Ostatnia. Jest! Mamy to. Jest! Udało się. Dobra. Jeszcze jakieś szczęście. Cieszę się bardzo. Dobra.
Showdown?
No, możemy zagrać jeszcze showdown. Kogo wziąć? Może wezmę znowu Piper. Bo jest nawet dobre. O. Wcześniej wygraliśmy. No i tymi samymi postaciami. No, jak jeszcze raz tak zagramy, to też wygramy. No, fajnie. O, dziękuję. Niech zginie ten hamburger. No. No i niech ginie ta szynka. No. Gin! O kurczę, ktoś ma. Za chwilę ktoś będzie mieć buteleczkę dla dzieci. O, następna będzie za chwilę, ale zobaczymy gdzie. Boję się tutaj być. Gdzie jest następna? O kurczę. O kurczę! O kurczę! Idź mi stąd!
O nie! Co za fart! Ale też pech. O, a niemu to za... A ja mu zabiłem. No. Zabiłem mu brata.
Tomato.
To jest dla niego braciszek. Niech ból przyjdzie, bo ma tą moc. Ja użyję też. No chodź.
Tam są trzy butelki.
O kur... Są? Tym na górze?
No trzy.
O kur... Co jest w jednym miejscu?
Ty weź dwie, ja jedną.
<laughs> Co?
Weź.
O kurde. O kurde. Porobieni. O kurde. Porobieni. Nie, zginę. O kurde. O nie. Ten bo jest przekozacki.
A weź ty te.
O. O nie! Wiesz co? O. Zginął. Świetnie. Wygraliśmy. No, kilka osób zabiłem, ale najwięcej zabił Domino. No. Jeszcze raz zagramy. Może w następnym odcinku, może w tym uda się nam zdobyć tą mega skrzynkę, ale raczej nie dzisiaj.
No, to wejdź. No.
No, gramy. Jeszcze ostatni meczek zagramy. No. Tak na pożegnanie dzisiejszego odcinka. O, fajnie, teraz przypomniałem się o tym, żebyście zasubskrybowali mój kanał i zalajkować ten filmik. No. To jeszcze. O, ból jest. O, zadane. Obrażenia. Trochę słabe, ale dobre. Bieremy. Bieremy go. Bieremy. Fajnie. Cieszę się. Może niech tak Jean mnie przyciągnie teraz i tak sobie ucieknę teraz. O nie, ten Frank. O nie. Frank zginął? Frank to śmieć. No. W fajnym momencie mogłem zginąć.
No nie będzie.
3, 2, 1. Tak. No i chcę teraz uciec. A nie ma tak łatwo. O, wiesz co?
Masz ulta?
Mam ulta.
To uciekaj.
Wiesz co, uciekam. No! Tak, na zakończenie zginę. Dobra. Więc żegnam ze z wami. No. No, cześć.